Wydzieleniu grupy uderzeniowej i przesunięciu jej daleko od stolicy za rzekę Wieprz, skąd uderzyłaby na południe, w najsłabsze miejsce wroga. Armia polska była wyczerpana krwawymi walkami toczonymi podczas odwrotu spod Kijowa. Wojsko potrzebowało ludzi. Nastał czas, w którym morale, zapał i poświęcenie liczyły się tak samo jak wyszkolenie i doświadczenie bojowe. W Warszawie przed punktami werbunkowymi ustawiały się długie kolejki, w których przeważali ludzie młodzi, pochodzący ze wszystkich środowisk społecznych. Obrona stolicy stała się świętym obowiązkiem każdego Polaka. Co dziesiąty żołnierz Wojska Polskiego, które wyruszyło do boju o Warszawę, był ochotnikiem. Po południu 12 sierpnia bolszewickie pale dotarły do pierwszej linii polskiej obrony pod Radzyminem. Drobne utarczki poprzedziły bój, który rozpoczął się następnego dnia o godzinie 13:30, gdy 16. Armia i dwie dywizje trzeciej Armii uderzyły na pozycję naszej dywizji piechoty, liczącej tylko 1500 bagnetów. Zaskoczone oddziały polskie, źle dowodzone, nie zdołały powstrzymać naporu wroga i cofnęły się, oddając pierwszą linię okopów. Tego dnia wieczorem, choć walki wciąż trwały, Radzymin znalazł się w rękach żołnierzy bolszewickich. Wydawało się, że już nic nie uratuje Warszawy. Ze stolicy pośpiesznie wyjeżdżali członkowie korpusu dyplomatycznego. W zdobytym Radzyminie Rosjanie wykrzykiwali, że wieczorem będą pili czekoladę w Belwederze. Niespodziewanie po pierwszym okresie paniki, jaka ogarnęła wojska polskie, obrona zaczęła krzepnąć. Autobusy przywiozły żołnierzy 10. Dywizji Piechoty. Do walk włączono czołgi. W nocnym natarciu z 15 na 16 sierpnia Radzymin został wyzwolony. Do zwycięstwa było daleko. Polskie wojska osiągnęły pewien sukces, przede wszystkim podnoszą morale żołnierzy. Ale było oczywiste, że bolszewicy nie zostali pobici. Wciąż silni mogli podciągnąć odwody i ponowić uderzenie. Temu miała zapobiec operacja 5. Armii dowodzona przez Władysława Sikorskiego. 14 sierpnia wyruszyła z nad Wkry, aby związać walką bolszewickie siły. To był ryzykowny manewr, którego generał Sikorski słusznie się obawiał. Gdyby armia Budionnego nadciągnęła szybciej, wówczas mógł uderzyć odsłonięte tyły polskiej armii, co oznaczałoby klęskę. Drugie, bardzo realne niebezpieczeństwo zagrażało ze strony bolszewickiej czwartej armii, gotowej do uderzenia w bok polskiej armii.
I tak bez wątpienia stałoby się, gdyby nie nadzwyczaj sprzyjający bieg wypadków, które zdarzają się w każdej wojnie i częstokroć decydują o rozwoju sytuacji. Rankiem 15 sierpnia polscy ułani zaatakowali Ciechanów, gdzie w cukrowni stacjonował sztab bolszewickiej czwartej armii. Niespodziewane pojawienie naszych żołnierzy wywołało panikę, a uciekający bolszewicy porzucili broń. Pozostawili też radiostację, którą nasi ułani zniszczyli. Zwycięstwo nie było duże. Wzięli 53 jeńców, zdobyli 4 karabiny maszynowe, a już wieczorem ułani zostali zmuszeni do opuszczenia Ciechanowa. Nie mogli zdawać sobie sprawy, jak ten wypad bardzo zaważył na dalszym biegu wojny. Sztab czwartej Armii Bolszewickiej został bez łączności z dowództwem frontu. Tuchaczewski, nie wiedząc, że nie mogą odebrać jego rozkazu, nakazał manewr, którego Sikorski tak się obawiał. Uderzenie z północy na skrzydło polskiej armii. Sprawne wykonanie tego rozkazu mogłoby mieć istotny wpływ na dalszy rozwój działań wojennych, ale dowódca czwartej armii, pozbawiony łączności i przez to całkowicie nieświadomy zamiarów dowódcy frontu, posłał swoje oddziały do walki o Płock. Nadszedł czas wykonania planu Piłsudskiego. Z Nadwieprza 16 sierpnia ruszyła armia Sikorskiego. To był celny cios, gdyż skierowany w słabe miejsce ugrupowania wroga, w grupę mozyrską, której linie zostały szybko rozerwane i polskie wojska wyszły na tyły wojsk Tuchaczewskiego. Armie bolszewickie, które były już tak blisko Warszawy, nagle znalazły się w największym niebezpieczeństwie, jakim groziło im odcięcie dróg zaopatrzenia. Jedyną szansą stało się jak najszybsze wycofanie. Dziesiątki tysięcy żołnierzy w całkowitym chaosie uchodziło spod Warszawy na wschód, porzucając broń i tabory. Dopiero wtedy, 20 sierpnia, spod Lwowa ruszyły z pomocą 12. Armia i 1. Armia Konna Budionnego. Było już za późno, aby mogły zmienić bieg tej wojny. W Mińsku, gdzie 19 sierpnia odbywało się kolejne posiedzenie delegacji prowadzących rokowania pokojowe, Polacy, pozbawieni informacji blokowanych przez Rosjan, nie znali skali zwycięstwa naszych wojsk. A mimo niepomyślnych dla Rosjan wieści z frontu, ci niewiele zmienili taktykę. Wciąż zmierzali do narzucenia Polsce bolszewickiego ustroju. W tym samym czasie alianci zachodni, niezadowoleni z rozwoju sytuacji, starali się zatrzymać polski pościg za uchodzącymi bolszewikami, gdyż obawiali się, że na rozkaz Piłsudskiego nasi żołnierze pójdą za daleko na wschód. W niewytłumaczalny sposób największe polityczne umysły Wielkiej Brytanii i Francji nie przyjmowały, że zwycięstwo pod Warszawą uratowało te państwa przed bolszewizacją.
Jedynie generał Weygand potrafił zachować się tak, jak przystało na wielkiego stratega. Odpowiedział marszałkowi Fochowi, gdy ten nalegał na zatrzymanie polskiej ofensywy.
Polacy mają prawo i wojskowy obowiązek wykorzystać swój sukces, aby usunąć ostatecznie nieprzyjaciela.
W Mińsku dopiero 23 sierpnia polscy dyplomaci przypadkowo odebrali komunikat sztabu generalnego o sytuacji na froncie. Już nie prosili o rozejm. Teraz oni mogli narzucać warunki, nie bacząc, jak zostanie to ocenione w Londynie i w Paryżu. Takie prawo dała im krew przelana przez polskich żołnierzy. Polska straciła w tej wojnie ponad 176 tysięcy żołnierzy, w tym 35 tysięcy zabitych i zmarłych z ran oraz ponad 94 tysiące rannych. Wojska frontu Tuchaczewskiego w całym 1920 roku straciły ponad 72 tysiące żołnierzy. Były to tak zwane straty bezpowrotne, obejmujące zabitych, zaginionych i wziętych do niewoli. Ponadto 40 tysięcy odniosło rany, drugie tyle padło ofiarami chorób. W październiku 1920 roku podpisano zawieszenie broni kończące walki, a ostateczny pokój zawarto w Rydze, gdzie podpisano traktat z Rosją bolszewicką i Ukrainą, który kończył wojnę i regulował bieg granic. Bolszewicy, podobnie jak wobec traktatu brzeskiego zawartego w marcu 1918 roku z Niemcami, uznali pokój ryski za wymuszony sytuacją militarną i polityczną. Był więc dla nich układem, od którego postanowili odejść przy najbliższej okazji.